Witajcie. Jest taki kraj, w którym ponad dwa procent społeczeństwa przekroczyło dziewięćdziesiąty rok życia. Kraj, w którym mieszka dziewięcioro spośród dwudziestu najstarszych osób na świecie i w którym stulatkowie w dniu swoich setnych urodzin dostają od rządu na pamiątkę srebrną filiżankę do sake. A wszystko to dzięki tradycyjnej, naturalnej diecie i dzięki zasadzie hara hachi bu, którą sobie za chwilę rozszyfrujemy. Jeżeli chcesz żyć sto, a nawet sto dziesięć lat, jedz tak, jak jedzą Japończycy. Startujemy. Zanim przejdziemy do szczegółów japońskiej diety, trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że także do Japonii wdziera się niezdrowe żarcie, wchodzą sieci fast foodowe, no i coraz więcej Japończyków ma dokładnie takie same problemy z odżywianiem jak mieszkańcy innych wysoko rozwiniętych krajów. Ale siła tradycji jednak jest ogromna, a osoby starsze, na których dzisiaj się skupiamy, jednak konsekwentnie jedzą tak jak dawniej. No a w Japonii w dobrym zdrowiu żyje największy na świecie odsetek stulatków, a także super stulatków, czyli osób, które przekroczyły sto dziesiąty rok życia. A odpowiedzialna za to jest tradycyjna japońska dieta, która w dziewięćdziesięciu procentach składa się z naturalnego, nieprzetworzonego jedzenia, no i bazuje przede wszystkim na roślinach, na szeroko rozumianych owocach morza, no i w mniejszym stopniu na mięsie, jajach i na nabiale. W zależności od rejonu Japonii procentowy udział poszczególnych grup spożywczych w diecie mocno się różni, ale mają jeden wspólny mianownik i chciałbym to jeszcze raz bardzo mocno podkreślić. Japończycy jedzą naturalne, nieprzetworzone jedzenie. Takie jedzenie, które nawet nie potrzebuje etykiet ze składnikami odżywczymi. Zacznijmy od napoju narodowego, czyli od zielonej herbaty. Zieloną herbatę w Japonii piją wszyscy, przy każdej możliwej okazji, no a zielona herbata jest niezwykle korzystna dla zdrowia. Obniża uczucie głodu, zawiera polifenole, czyli antyoksydanty, obniża poziom cukru we krwi, działa kojąco, uspokajająco, antystresowo, no i przyspiesza spalanie tkanki tłuszczowej. Punkt drugi to ryby i owoce morza. Surowe ryby i skorupiaki są świetnym źródłem kwasów omega trzy, niezwykle dla nas cennych, zwłaszcza kwasu D H A. No oprócz tego są doskonałym źródłem witamin i zdrowego białka. No a glony i wodorosty po prostu naładowane są minerałami. Kolejny ważny element japońskiej diety to kochane warzywa, pod każdą dosłownie możliwą postacią. Mamy warzywa bulwiaste, bardzo popularne w Japonii, na przykład bataty, czyli słodkie ziemniaki. Mamy słynne japońskie warzywa morskie, takie jak kombu, nori, wakame. No i wreszcie japońska specjalność, czyli warzywa piklowane, kiszone i fermentowane, które są świetne na trawienie, no i doskonale odżywiają jelitową florę bakteryjną. Punkt czwarty to ryż. Ryżu oczywiście nie mogło zabraknąć. No i co prawda, ryż to czyste węglowodany, ale Japończycy jedzą ryż w szczególny sposób. Po pierwsze, jedzą ryż minimalnie przetworzony w jego naturalnie występujących w Japonii lokalnych odmianach. Po drugie, jedzą go zwykle na końcu posiłku, według zasady węglowodany na końcu. No a po trzecie, nigdy nie jedzą ryżu solo, zawsze w towarzystwie kiszonek, glonów, owoców morza.
Z warzywami i z sosem sojowym. No i na koniec bardzo ważny piąty punkt, soja. Soja była od zawsze obecna w japońskiej kuchni, bo była tanią, łatwo dostępną alternatywą dla mięsa. No i dzięki temu rozwinęły się naturalne, lokalne, tradycyjne metody produkcji różnych specjałów z soi, które tak na marginesie niewiele mają wspólnego z wyrobami sojopodobnymi, które kupujemy w naszych marketach. Tradycyjne produkty sojowe dzielimy na dwie grupy. Na produkty fermentowane, takie jak natto, miso, sos sojowy i produkty niefermentowane, takie jak tofu i mleko sojowe. I zwróćmy szczególną uwagę na produkty fermentowane, bo to właśnie dzięki procesowi fermentacji wszelkie składniki odżywcze, wszelkie wartości odżywcze z wyrobów fermentowanych są znacznie lepiej przyswajane i metabolizowane niż z wyrobów niefermentowanych. No a wśród wyrobów fermentowanych na szczególną uwagę zasługuje natto. Natto to tradycyjne danie śniadaniowe ze sfermentowanych ziaren soi, a podawane jest najczęściej z rybą i z ryżem. No i poza zdrowym białkiem i błonnikiem, natto jest świetnym źródłem minerałów i witamin, zwłaszcza witaminy K dwa. I pomimo, że natto ani jakoś szczególnie nie wygląda, ani jakoś szczególnie nie smakuje, no to ma bardzo długą listę korzystnych oddziaływań na organizm człowieka. O ile Japonia wygrywa w statystykach światowych, to w samej Japonii rekordy długowieczności bije wyspa Okinawa. I to pomimo tego, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku stoczono tam jedną z najbardziej krwawych bitew drugiej wojny światowej. Szacuje się, że w trakcie walk zginęło na wyspie co najmniej sto tysięcy cywilów. Ale jakimś cudem to właśnie na Okinawie żyje dzisiaj proporcjonalnie najwięcej na świecie stulatków i notuje się najniższy w Japonii poziom otyłości i najmniej chorób kojarzonych z wiekiem, takich jak choroba Alzheimera, cukrzyca, reumatyzm czy też nowotwory. Amerykańskie badania przeprowadzone na Okinawie jeszcze pod koniec lat czterdziestych wykazały, że tradycyjna dieta na wyspie była w dziewięćdziesięciu sześciu procentach oparta o rośliny. No a mieszkańcy Okinawy od zawsze słynęli z tego, że jedli małe porcje i przerywali posiłek natychmiast po tym, jak zaspokoili pierwszy głód. I to właśnie na Okinawie zrodziła się zasada hara hachi bu, czyli jedz, aż będziesz w ośmiu częściach pełny i nigdy nie najadaj się do oporu. I dzięki tej zasadzie mieszkańcy Okinawy średnio spożywają pomiędzy tysiąc pięćset a tysiąc siedemset kalorii dziennie. Japończycy słyną z długowieczności i ze szczupłej sylwetki, ale oczywiście nie tylko diecie to zawdzięczają. Poza dietą przede wszystkim dużo ruchu i kultura aktywności fizycznej. Nawet najstarsi Japończycy codziennie się gimnastykują i codziennie spacerują. Poza tym w Japonii jest też kultura korzystania z łaźni parowych i gorących kąpieli, często w gorących źródłach, na świeżym powietrzu, często zimą. I oczywiście takie gorące kąpiele świetnie wpływają na krążenie, łagodzą stany zapalne, no i poprawiają ogólną odporność organizmu. Co jeszcze?
Seniorzy w Japonii cieszą się ogromnym szacunkiem. Jest nawet oficjalne święto narodowe, które przypada w trzeci poniedziałek września, w którym czci się zaawansowany wiek. A poza tym seniorzy nie siedzą w domach, tylko się integrują w ramach wspólnot osób starszych. No i razem spacerują, razem ćwiczą, wspierają się w czasie choroby czy w jakichś nagłych wypadkach, a nawet wspólnie oszczędzają na wakacje, na remonty, co roku u innych członków wspólnoty. Oczywiście Polska to nie Japonia. Mamy swoją kuchnię, mamy swoje tradycje, mamy swój klimat. No ale z drugiej strony sami popatrzcie, jak wiele z zasad tradycyjnej japońskiej diety moglibyśmy od zaraz wdrożyć do naszego życia. Naturalne, nieprzetworzone jedzenie. Dieta oparta przede wszystkim o warzywa. Zasada hara hachi bu. A poza tym aktywny tryb życia, dużo ruchu. No i z powodzeniem moglibyśmy dożyć setki, a nawet stu dziesiątki, czy sto dziesiątki. W Japonii panuje wilgotny morski klimat i świetne warunki do hodowli alg, z których następnie produkuje się spirulinę. A spirulina to jeden z najbardziej wartościowych produktów spożywczych na świecie. Tutaj znajdziesz link do filmu na temat spiruliny i propozycję fajnego, pożywnego koktajlu ze spiruliny i z lnu mielonego. Gorąco zapraszam Cię na film i na koktajl. No i widzimy się już za chwilę. Wielkie dzięki. Cześć.